Witam serdecznie wszystkich. To jest tutaj Kazimierza Wielkiego we Wrocławiu. Jestem tutaj. Idąc, zaraz tutaj jest przystanek będzie, aby pojechać tam w okolice, gdzie moje dzieci, dzieci mieszkają, żeby nagrać kilka filmików. O teraz, żeby kilka filmików nagrać tam, bo mam gotówkę przy sobie, już wyszedłem z budynków sądów. Tam trochę czasu spędziłem, porozmawiałem, kilka filmów nagrałem, streamowałem i tak dalej, i tak dalej. Więc właśnie, aha, to później z tego, z tego budynku głównego sądów rejonowych poszedłem tam, tam jest z boczku ta budynek prokuratorii, jakiejś takiej nie wiadomo jakiej, tam obok. To tam poszedłem, żeby szybko pismo złożyć, bo tak właśnie widziałem, że już tak późno jest. Ale, ale no szkoda, troszeczkę za późno byłem, bo, bo pani powiedziała tam ochroniarka, że o godzinę krócej jest czynne biuro podawcze, bo, bo jest bardzo gorąco, więc akurat kilka minut mi zabrakło. Chociaż tam pani no coś tam próbowała robić, abym jeszcze poszedł sobie, abym sobie poszedł tam sam do sekretariatu złożyć pismo, ale właśnie akurat pani sekretarz przyszła i klucze położyła, oddała klucze właśnie, więc, więc właśnie no, nie mogłem dzisiaj złożyć pisma, szkoda, bo chciałem to zrobić dzisiaj dobrze. Więc złożyłem te pisma, które mogłem tam w tej rejonówce prokuratorii nie wiadomo jakiej, tam gdzie chodnik kładą, wszystko rozkopane jest, nie złożyłem pism. Teraz właśnie, bo mam dużo internetu, jeszcze baterie mam dobre, to właśnie chciałem tam sobie usiąść na, na, na ławce, nagrać kilka filmów właśnie z pieniędzmi i jak się domyślacie, suwereni po prostu. No, y, y, motywem przewodnim będzie to, że będę mówił, kto mi zabrania dać pieniądze dzieciom, więc gdyby co, to, to już załóżmy, już wiecie, jaki będzie motyw główny tego filmu, że państwo polskie coś mi zabrania. Aha, to załóżmy, udało mi się, bo tam byłem w rejonówce na Krzykach, pokój sto sześćdziesiąt osiem, tam akurat taka jedna pani blondynka siedziała przy, przy oknie, bo ta czarna pani przez telefon rozmawiała, która siedziała bliżej mnie, więc mówiłem do tej pani oddalonej ode mnie, nie wiem, cztery, cztery metry czy pięć metrów. Ta pani siedziała przy samym oknie, więc właśnie na tyle była miła ta pani, to bardzo dobrze, że właśnie y, mogłem przez pięć minut do tej pani mówić.
Właśnie z czym przyszedłem. I właśnie tak się jakoś właśnie stało, że przy okazji sięgając do kieszeni, do tej lewej, gdzie miałem kasę. Wszyscy wiedzą, że, że akurat dzisiaj miałem kasę w kieszeni numer jeden w tej lewej. Dobrze, więc sięgałem po coś innego do, te, do tej kieszeni. To właśnie akurat przy okazji, nie wiem, jakoś trzynasty piątek i te sprawy, sami wiecie, rozumiecie towarzysze, że, że właśnie mm, akurat wyleciało mi prosto na stół dokładnie piętnaście tysięcy złotych, które właśnie no, miałem w tej kieszeni. Zupełnie nie wiem, jak to się stało, jakieś zagięcie czasu i przestrzeni, może po prostu wszystko mi wyleciało tam na stół, więc to było widocznie, wszystko się wy-, wydało, mleko się wylało, pozamiatane, musztarda po obiedzie i te sprawy, więc po prostu nie miałem żadnego po prostu zamiaru wyciągać tych pieniędzy i po prostu mówić tam do tej pani blondynki, że państwo polskie i Magdalena Kaliszewska, która by, być może, ja nie wiem, być może tam często przebywa, być może pracuje, nie wiem, pożyjemy, zobaczymy i jak długo i te sprawy, że właśnie Magdalena Kaliszewska zabrania mi po prostu przekazać to, co mam w kieszeni, no, y, dzieciom jako kieszonkowe oczywiście. Jakoś tak sięgałem do tylnej kieszeni z tyłu, do przedniej kieszeni sięgałem, tej prawej, potem do lewej. Jakoś tak się dziwnie złożył po prostu, wiecie, wiecie, rozumiecie, że właśnie z tej lewej kieszeni jakoś tak cała zawartość po prostu na, na, na stół się wysypała i, i właśnie ta pani po prostu widziała, że, że, że raczej mówię prawdę, to co właśnie mówię, że, że nie mogę dać dzieciom pieniędzy kieszonkowego, które mam w, w kieszeni tu i teraz właśnie. Czyli dwudziesty, to jest pierwszy lipiec, czwartek, tak lekko po południu jeszcze w godzinach urzędowania y, sądów rejonowych. Dobrze, więc teraz właśnie zmierzam tam w kierunku kominów elektrociepłowni, żeby nagrać kilka filmików i, i, i już to mieć ten etap po prostu zaliczony. Dziękuję, pozdrawiam.